18 listopada bieżącego roku w hotelu Hilton odbędzie się Kongres Nowoczesnej Dystrybucji. Jest to pierwsze tego rodzaju wydarzenie z udziałem 16 największych międzynarodowych sieci handlowych. Kongres zgromadzi w jednym miejscu ponad 100 kupców tychże sieci, którzy będą do Państwa dyspozycji w specjalnej strefie kupieckiej. W panelach dyskusyjnych wezmą udział prezesi i najwyższa kadra zarządzająca. Liderzy branży wyznaczą strategiczne kierunki działania i podejmą problematykę wyzwań przyszłości. Są nimi technologie i transformacja cyfrowa, nowa generacja konsumenta oraz perspektywy współpracy sektorów przetwórstwa, dystrybucji i handlu. Kongres to platforma do dialogu z przedstawicielami rządu i administracji państwowej, wymiany doświadczeń z liderami rynku, dyskursu z wybitnymi ekspertami oraz nawiązania trwałych relacji biznesowych. Serdecznie zapraszam do udziału w Kongresie Nowoczesnej Dystrybucji.